Siemano, z tej strony Szumiący i oto ko- tak, kolejny odcinek. Pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, czy, czyli Kanto Soul Linka, razem z...
Jojoksem, pierścionki noszącym, szlugi, szlugi jarającym, browarem pijącym, Pokemonów nienawidzącym, tym Soul Link jebie nas totalnie już w dupę od paru godzin.
<laughs> Tak.
Ale to jest pomie-, pomijając ten szczegół. Dobra, przejdźmy już do ogółu.
Szósty raz podchodzimy do tej nagrywki z szczegół.
Eee, tak, szczegół. To już jest malutki szczegół, jestem kurwa zmęczony, miałem pełną energię, ale to już chuj, nie rozgadajmy się, potem sobie potem, o tym pogadamy.
Tak.
Ale tak. Eee, tak, Szumi, odcinki ogólnie będą się pojawiać w środę o godzinie dwunastej, z tego co Szumi mówił.
Tak.
Eee, no. Ogólnie zmiana jest taka, że Pokemony, jeżeli tr-, jeżeli łapiemy Pokemony, Pokemony nam nie umierają, bo to by było s-, no po prostu jesteśmy cipki, a nie ten i tak przegrywamy te Soul Linki jak pojebani.
Może, to, y, może tą zasadę wprowadzimy przy okazji, nie wiem, Hate Goldów, bo y, jakoś, jakoś powyżej trzeciej geny nam lepiej to szło.
Eee, no, zobaczymy, zobaczymy. No, lepiej nam idzie powyżej trzeciej gleny, nie wliczając Blacków. No i oczywiście Pokemon mają zmienione abilitki. Tyle od mojej strony i zacznijmy już może giereczkę, co?
Tak.
Uff.
O, Venonat.
Mm.
Dobra, tym razem ja biorę chłopa.
Noż kurwa.
Dobra, nie! Ciul! Bierzemy dwóch chłopów.
Dobra, robimy tego Soul Linka, robimy wyjebane. <laughs> Nie, naprawdę, przepraszam, ale jesteśmy już kurwa zmęczeni tym pierdolę. <laughs> Ja już miałem tyle kurwa energii, ja wszedłem dzisiaj szczęśliwy na nagrywki, mówię, mam w chuj energii, szybko pyknę odcinek, pójdę grać w Lola. Chuj kurwa, wszystko się posypało.
No nawet nie pograsz sobie w Lola, bo twój kolega powiedział, że nie.
No się źle czuję, no co poradzisz, no dobra.
Dobra, ja już czekam.
Idziemy wybrać pierwsze Pokemony, bo to jest magia, co tu się kurwa dzieje.
No.
Powiem tak, nieważne, dobry Pokemon, zły Pokemon i tak przepierdalamy.
Tak. I pamiętajcie, jak, jeżeli macie jakieś przeklęte imię, nie używajcie go.
Nie ma szans, przejebaliśmy dwa Soul Linki przez to.
Trzy.
Dwa. Nie, w sumie rzeczywiście.
Trzy.
Dobra, masz pierwszeństwo, ja z racji, że jestem właścicielem.
Dobra, ja pierdzielę.
Ja głupio, zaczyna się świetnie.
<clears throat>
No. <laughs> Where is my moonstone, motherfuckers?
Tak.
Dobra, kolejny.
Dobra, Pokemon.
Ralts.
O, nice. Sudo!
Ale, yo, nice, nice.
O, coś.
Kurde, wyexp to pierw.
<laughs> O kurwa, rzeczywiście. Dobra, dawaj, następny Pokémon.
Jeżeli tu będzie znów gówno, ja biorę fureta i chuj.
<laughs> Pierdolę, dawaj.
Kabutops.
O, nareszcie. Zangoose. Fuck yeah.
Bie, biemy, biemy, biemy.
Fuck yeah.
Poczekaj, Zangoose.
Mm.
Zan... G O S E. Kabutops.
Mm.
Okej, Kabutops.
Okej. Dobra. Nie zapomnij sprawdzić Pokemona przed.
Tak, może mieć kolejnego T M-a.
<laughs> Już ma właśnie Zangoose. Nice one. Ciekawe, co za gówno tym razem się trafi. Dobra, co on ma? Serce Grayson! Uj, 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 dobre!
Guard Spec.
Rolling Hill.
To ty masz fajnego. Steady! Yes!
Tak, kurwa! Ale nie mam nic, co ma tego, co ma zwiększoną szansę na coś, kurwa.
No to mój jest atakerem, więc...
No mój też jest.
Magnitude, Metal Sound, Low Kick i Frenzy Plant.
To mój też jest atakujący i ma Rolling Kick, a Vital Throwa, tylko nie wiem, co wziął mój przeciwnik. Co ja miałem jako drugie?
On, yy, do, do.
Sudowoodo! Ej, a teraz kurwa mam łatwiejszą, łatwiejszą walkę. Może w końcu to wygramy.
Może.
<laughs> Może. Dobra, Rolling Kick czy Vital Throw? Rolling Kick.
Magnitude.
Jezus Maria, no trzy hity. Rozumiesz to? Aha, Poison oczywiście, fuck you. Dobra, a, czekaj, bo ja jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić, zanim... Czekaj.
Nie no, fajne te Pokemony mi się trafiają.
Tak? Sorry za brak profesjonalizmu, ale wbił mi się sąsiad. Ognia chciał. <laughs>
Spoko. A u mnie ten Abra miała Sword Dance'a i Moonlighta.
Dobra, czekaj. Dobra, czekaj, co to jest? Water Pulse, ej, nice.
Przynajmniej coś dobrego.
Nice. Dobra, idziemy. Beedrill, o nie, o nie, o nie, o nie, overheat.
Abra.
Dobra.
Kolejna.
No będziesz miał Alakazam. O nie, Hitmontop, nie chcę tego, kurwa.
Jeszcze by było z Experience i fajnie by było.
Mhm.
<laughs>
Ej, Rolling Kick ma... Bone Club! Fuck you! Wypierdalaj z tym. Chuj, że to mam mniej mocy. Ale to ma szansę na flinczowanie. W dupie to mam.
Patrz.
Zapdos. A ja mam tu Electabaza. W dupie. Intimidate ten w dupie. Elo. Idę po pakę. Ja jebie. Ale kurwa dym. Ej, ja nie wiedziałem, że Rolling Kick flinchuje, wiesz? O, Seedot.
Ja też nie.
No nie. Ale Rolling Kick ma szansę na misa, akurat to boli. Electabuzz. Stary.
Bas.
Stary, ale zrozum to.
Co?
On ma Rolling Kick flinchuje, a ja mam Seren's Grace'a, ja mam idealny startup.
No.
Idealny startup.
Dobra, ja już czekam.
Kurwa. Dobra, a, już biegnę. Yo, powiem ci, ciężko, ciężko. Znaczy, ja czuję, że teraz to, teraz to pyknie, teraz mam zgranie wyrucha w dupę.
Tutaj... Teraz to pyk, teraz to pyknie, ale ja będę miał A B tutaj. Dobra, dawaj.
Dobra. Meditate. Nice. Meditate'a nie trenowałem.
To jest Fighting Psychic, nie? Czy Psychic Fighting?
O. Wiesz, że nie wiem, zaraz, zaraz sprawdzę.
Czekaj, zobacz.
Dobra. Yy, boję się, że go zabiję, więc rzucam bolę na ślepo. Dobra, no nie. Ła- właź do tej trawy, tej.
To jest Fighting Psychic, więc A B bym mógł.
Dobra. Dobra, właź do tej trawy. Meditate został złapany.
Politoed.
J J! Hello! Bier to, to jest dobry Pokémon.
Low kickiem raczej go nie zabiję.
Mm. Przypomnij mi jedną rzecz.
To.
Mm.
E, muszę zobaczyć Kabutopsa.
Dokładnie.
On jest Water ten Stone, o ile się nie mylę.
Yy...
Nie! Możemy użyć tej pary.
Yo, sztos.
Politoad. To Ed.
Shaolin. Pokaż mi tego Shaolina.
Ale poczekaj.
Bolt. Volt Absorb.
Dobra, okej. No Volt Absorb.
Volt Absorb.
To mi by się przydał.
Cross Chop. Confuse Ray, Vice Grip Crunch. I like this shit. A stop.
Lewiatan.
Mogłem mieć Jinx. Jedno z dwóch. Choć i tak bym się najbardziej cieszył z Electabaza. O, Seaking nie był fajnym. O nie, zmisowałem.
Pokémon.
O nie, D P.
Zobaczymy. Heidi. Shed Skin.
Yo, sztosik. Nic cię już nie zapoisonuje ani nic.
Odor Sloth. Acid, Stun Spore i Rock Throw.
Ty, a pamiętasz, jakiego Soul Linka zaczęliśmy wygrywać, jakiego Pokemona ja miałem, co prawda?
E, nie.
Politoeda.
A no jo, w sumie. Kurde, ja mam sam myczkę.
Dobra.
Kurde, a na ciebie się wściekam.
Graj, graj. Bole. Idę kupić bole. Pamiętaj o kupnie boli, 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 bo zaraz się trafi jakieś oto gówno i będziemy płakać, że nie mam boli.
Um. No i cała z nas para ogólnie zeszła, więc ten odcinek ogólnie będzie chujowy.
Nie będzie chujowo, wierz mi, że nie. Ja jeszcze mam tyle siły, żeby...
No chyba że zacznie coś paść.
Nie, spokojnie, spokojnie, Szumi, spokojnie. Damy radę. Dawaj na drogę numer dwadzieścia dwa. Szybciutko, kolego.
Netball.
Nice one. Nice one. Ja dostałem Stardusta, ale lecimy.
Fajnie by... Fajnie...
Szukaj Pokemona, nie pierdol, mordo.
Dobra. Fajnie by było jakiegoś robaka, bo wtedy netballa mogę użyć.
<laughs> No, wodnej pary.
Ale wodny... Wodny.
Mam, mamy, mamy.
Poza tym wodny. Nie, wodny. Ja pierdzielę.
Znowu! Wy kurwy jebane, wypierdalajcie ode mnie! Łapcie kurwy.
Dobra, nie ma. Nie ma.
Tak dobrze. Dobra, idziemy na drogę numer dwa w takim razie.
Ja pierdzielę Static Suicune.
<laughs> O, on miał Cyndaquila! O nie! <laughs> To Brock nas zje w tym meczu, w tym Soul Linku.
Nie no i znów się zaczyna robić gówno. Nie, jeżeli teraz nam się nie uda, to przestajemy dzisiaj nagrywać. I tyle ci powiem.
Pierdolisz, kurwa, szumi.
Steelix!
Yo! Dziadek, masz farta, u mnie miał Cyndaquila.
Cyndaquil lepszy. Still better.
Nie, no, no, no.
Numel.
Ej, ale ja miałem Water Fish.
A poczekaj, no właśnie. Nie, ja!
Dobra. A nie.
Nie, poczekaj.
Nie.
Nie, ty. Dobra.
Kurwa, on jest fire. On nie może.
To jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, reset, reset, chuj.
Jeszcze raz.
Ja pierdolę.
<laughs> Gdzie ten Moonstone?
Gdzie on kurwa jest? Dobra, no niestety, no co poradzić.
Lantern, ale on jest kobietą.
Nie możesz złapać, no bo ja mam ja mam kobitkę.
Ninjask.
Mm. Oła.
Coś mówiłem o robacie. Shellder.
Oła, oła.
Dobra, przynajmniej teraz low kick zbytnio nie zadziała.
Ale teraz przynajmniej możemy użyć tej pary.
No. Nie to co Suicune.
Pierdolę.
Czekaj.
Niech będzie. Bo ty będziesz, będziesz gruba, ale chuj w to. Nawiązanie do Dragon Balla. Vados, dziękuję. O, Vados ma item. Lava Cookie. Nice.
O, Pelikan ma i item. No to już głę...
X.
X-Speed.
A jaką on ma naturkę? A, Lonely.
Bashful.
Dobra. Stitch. Dawaj dalej.
Efekt Spore.
Nice one, to jest bardzo przyjemna abilitka.
Softboiled, Fissure. Jezu.
Fishy, Fishy była gilotyna!
Bone Club i Karate Chop. Nie no, fajne.
Ej, dobrze.
Ale on jest ataker?
Metal Sound Whirlpool Trash. Tak, on jest atakującym Pokemonem.
On... O, wow.
Dobra, dawaj na Viridian Forest, nie pierdol.
Czekaj, idę uleczyć. Sorry, jestem pizdą.
Sandstone. No nie wiem, no Vados, Shaolin i Sharpie, kurwa, i chuj.
No, hoło drugi raz. Ho, ho.
Dawaj, gdzie ta Lugia?
Dobra, teraz ty. Teraz Lugię trafię, co?
Gdzie ta Lugia? Gdzie? Teraz ty!
A no jo, poczekaj.
Teraz ty, bo ja mam piłkę łapałem.
Poczekaj, tylko napisz. Nie, chuj, kurwa, później napiszę.
Myszka! Czym? Czekaj, bo my nie mamy psychicznego.
No nie. Czyli dobrze zostawiłem tego Raltsa.
Dawaj. Fuck!
Wodny. Czy ice? Nie, wodny to jest. Wod wodny.
Chyba że zarobimy podmiankę. Politoed i...
Nie, on jest ice.
No gitara siema!
Dobra, raczej go już więcej nie biję. Dobra. Ja nazywam go tylko jeden sposób.
It's a trap. Dziękuję. Pokaż mi Hildę. Hilda Mightem. T M zero jeden! Nice! Clear body.
Focus Miss.
Tak, zrobię daba. O, Dimson.
Dojebany. Proszę, ga o, Gardevoir ma item. Od razu sobie... Poczekaj. Z Pelikana muszę wziąć item.
Ja muszę też pozaznaczyć.
M, take, X-Speed. Ale sprawdź, czy on ma Water Ice, czy... Ice Water. Ice Water, dobra.
Ice water.
Item, take, T M pięćdziesiąt.
G. O, nice one. Bug. Co to jest za...
Ogólnie...
Pokaż mi T M zero jeden. Cover. Nie, dole.
Hasty.
Czemu ma jakiś wolny ruch? Pokaż mi to.
Liquid Ooze.
O, nice.
Baton Pass, Submission, Silver Wind.
Submission T. Aj! Silverwind nie jest specjalny w tej wersji.
Ale T M-a przynajmniej mam.
Ej, ja
Pewnie, znając moje szczęście, będzie gówniany.
Ja pierdolisz.
Overheat.
Bug i ja od razu zrobię mały myczek i dam Water Pulsa Hildzie.
Dobra, w sumie muszę zapisać.
Ej, ja mam same baby.
E, Co ty mia...
Stary, ja mam same baby w teamie.
Na Route dwa, co ty miałeś?
Na Road dwa już ci mówię, miałem e, Nidorana żeńskiego.
Dobra, no to w takim razie co? Trzeba zrobić malutkie cięcie chyba, co nie?
Ta, ty, y, dobra, to ja zapiszę i widzimy się po przerwie.
No. Tak jest, po przerwie. Dobra.
Dobra. Witamy po przerwie, sprawdzimy na szybko Pokemony.
Cześć!
E, na szybko sp- Has.
Sprawdzimy na szybko. Shaolin, który w sumie...
Dobry spec atak, ale chujowe ruchy.
Nie wpierdalaj mi się w słowa, kurwa!
<laughs>
No, z Volt Absorbem, jak zwykle statystyki, żadna powyżej dwudziestu jest chujnia z nędzą.
It's a trap!
No i w sumie się nic fajnego nie nauczył. Phil, któremu dałem tego Water Pulsa, nauczył się jeszcze Trasha zamiast Sludge'a i jest bardzo przyjemny. A, no, Nidorina, kurwa. I ogólnie beczka, bo jego, jej bliźniacza forma ewolucyjna, czyli Nidoran ma Wonder Guarda razem z Pineco, a Swablu ma Speed Boosta w tej w mojej wersji, więc jest śmiesznie.
Nidorin.
Też nie ma żadnej statystyki powyżej dwudziestu i ma takie ruchy jak Metal Sound, Muddy Water, Trash, Dizzy Punch. No i został Scrappy, który jest po prostu istnym opekiem, dwadzieścia osiem ataku, dwadzieścia jeden speeda, Stern's Grace z Rolling Kickiem, który, który flinchuje. Dziękuję.
No dobra, to teraz ja jeszcze przedstawię It's a Trap, Gardevoir z Liquim Ozem, e, spec... Ej, gdzie ty poleciałeś?
Ja poleciałem po Garego.
No bo kurde, mi nie dałeś dojść do słowa.
Czekam na ciebie. Czekam, czekam na ciebie, spokojnie.
E, z dobrym spec atakiem, ale chujowymi ruchami. E, tutaj Zygzak Kabutops e, ze Sturdy, dość dobrym atakiem i z oto tymi ruchami. E, Pelican Hollow e, z takimi oto statami, dość dobrym atakiem, dość dobrym spec atakiem, dość dobrym sp spec defem i z takimi oto ruchami. I Lewiatan Politoed e, z abilitką Set Skin, tutaj akurat takie se. I z takimi oto ruchami. Nie chciało mi się czytać każdego ruchu. Dziękuję bardzo, lecę, lecę, bo chcę, bo życie jest źle.
Lecę dalej.
No, dawaj.
Bo życie jest mi źle. Gram w Pokémony Fire Red. Ha!
<laughs> Tak.
Jakie drymuję.
Huntail.
Dobra. Shelgon.
Poczekaj, czy ja mam mu coś zrobić?
Czekaj, bo ja jestem właśnie w tym momencie w dupce lekkiej.
Ja też.
Dobra, S w chuj, S w chuj. O nie, Poison Point. Sudowoodo.
Kurwa, czy ja naprawdę?
Nie. On się wa, kurwa mać!
Sharpie z... A, z Kabutopsem, dobra.
No, cida.
Eee, Severin? Detect, fajnie.
Dobra, padł.
Submission. U mnie może paść e, jeden Pokémon.
No niestety. Tak się cieszyłem z tego O P K.
Dobra.
Mamy pierwszą wyjebkę w pierwszym odcineczku. Jak dobrze, box numer czternaście, Elo Benz. Idziemy do lasu.
Dobra, to napiszę już od razu E, R, I, P.
O,
No to czyli nam startery umarły od razu.
No, Depsy, tu fajnie. O, Marshtomp tu był. Uuu, nice one. Ale ja wolę jednak podexpić troszeczkę jeszcze, bo się boję o swoje levele, bo jednak zostały mi same troszeczkę nie za mocne Pokemony. Dlatego też się o siebie troszeczkę martwię. Wiadomo, każdy by powiedział, łe, masz dobre Pokemony i to, i to, ale one nie są... Ja wiem, że mam dobre Pokemony, ale one nie są sobie odblokowane.
Kurwa, coś jest nie tak.
Czemu?
O, dobra, już nic.
Steelix! Bomba.
Moltres.
Oh shit!
Wonder Guard.
Nie, nie o to chodzi. Po prostu się przestraszyłem. Thunder, o kurwa mać.
Leech Seed. Zawsze to jakiś ruch, ale...
Pójdziemy z Thunderem. Właśnie dostałem zawału, że wypierdoliłem jego Pokemona.
Eter.
Jej. trzydzieści minut znaczenia. O, Lobent, Styrek podstawowy, no.
Pupitar tutaj był.
Dobra. Ale przynajmniej odblokował nam się Slaking.
No.
<laughs> Takie mamy pocieszenie. Barboach. No Barboacha to tak.
Tylko kto... Everstone.
Skarmory. Shit. Spark.
Matki...
Yy, yy, czekaj, mam problem.
Matki, kip, kip. Egzystencjalny. E, Muddy Water.
Nie tylko egzystencjalny.
Blastoise, Pelican.
Właśnie sobie zdałem sprawę, jak wali mnie na pizdę Pokémon. Dobra. Nie, właśnie sobie po prostu zdałem sprawę, jak bardzo na pizdę mnie walą Pokemony. E, B, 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 B.
Czekaj, coś jest nie tak. Coś jest kurwa nie tak. Ce czemu mi tak muli?
Może po prostu przypominam ci, że tak samo jak na streamie było, że po paru godzinkach dobrego grania twój komputer po prostu, po prostu nie wyrabiał.
No w sumie.
A my, że już gramy już dobre parę godzinek.
Eee...
Ja, Shopping!
<laughs>
Shopping! Pokemony, w, ruchy typu flying są mocniejsze. O, wow, nice one. O nie, Bellossom. Mhm, dobra, już myślałem, Hyper Beam. A, boję, boję się. O, tak, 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 wypierdalaj z tym Cross-Chopem. O nie, Sudowoodo. Won mi stąd, Water Pulse, to ci powinno zgasić. Dobra, zgasiłem cię.
Kasper raczej nie powinien mi nic zrobić!
Czym jest Lewiatan?
Lewiatan jest z Meditite'em.
A, dobra, pół biedy.
O, powrócił. Constrict.
No nie, to jest useless.
E, a propos Slakinga.
No Slaking, Elements. Czekaj, bo ja mam właśnie problem.
Sofull Bell. Jej, mogę szybciej ewoluować Pokemony przez szczęście.
Gyarados, yeah boy. Elo. Jezus Maria, co to Vados robi? Chory Pokémon. Nugget! Nugget! Dziękuję. Szedłem cały, cały forest. Powiem ci ciężko.
A pierdziele, coś mi się włącza i wyłącza.
Ale co ci się włącza i włącza?
Nie wiem.
O, to nie fajnie.
Czekaj, muszę zobaczyć. Bo mi coś się startuje zawsze. Ja pierdzielę, ja mam... Ja mam Teamsy włączone, dlatego.
Aha.
Ale i tak to nic. Czekaj. Dobra, od ciebie mogę uciec, więc... Spierdalam to. E, Ralts.
Spierdalando, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ogólnie to się boję iść na Broka. O, Beldum!
No. Hello, Beldum. How are you? I'm fine, thank you. Moltres, to cię mogę spierdalać. Energy Root.
Serious, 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 niebezpieczny. Każdy w ogóle Pokémon jest niebezpieczny, zaraz mi wykurwią jakąś
No właśnie. Submission! Amnesia.
Dobra, mam czternaście level, ale mogę iść, kurwa. Mam czternaście dwa poziom, dwa Pokémony na czternastym poziomie, mogę iść na Broka. Dawaj, bo trzeba złapać wszystkie Pokémony i każdemu kurwa zrobić.
Każdemu, no. Sobie zrobimy zamiast yy, ten, zamiast yy, serię, to zrobimy jeden odcinek z całego Kanto.
Nie ma szans. Nikomu się by tego nie chciało oglądać. A mi się by nie chciało tego nagrywać.
No nie, mi też nie.
No, to jest parę godzin siedzenia przed kompem.
Czekaj, znów ekspienie. Poczekasz na mnie.
No dobra. No problemo. Czekam.
Ten.
Tak. Dobra.
No,
Widzimy się po przerwie.
Tak, sprawdzamy, sprawdzamy sobie Pokemony.
Kolejnej
To jest mój Politoed, Lewiatan, Shed Skin z takimi statami.
Z Ładnym, z bardzo ładnym bulkiem. Bardzo ładny bulk. Clear Body to jest fajny bulk.
E, dobra.
No, z takimi atakami nic się nie zmieniło.
I C Trap z takimi statami też się nic nie zmieniło.
Ty, ale ten Meditite ma kurwa zajebiste defensywy.
I Pelikan z Specdefem.
O kurwa.
To jest legenda poza tym.
No i Darina. No, to jest ten plus, że to jest legenda. Ej, używacie legend, jak wy możecie. Dobra, chodź na Broka, idziemy się wypierdolić.
Tak, idziemy się wypierdolić. <laughs> Roselia.
Dokładnie. Ja mam na silu na nią kontrę.
Drizzle.
Kaktorn!
Dobra.
Meteor masz.
Roselia padła.
Leż! Kurwa, tlacz!
Krobat.
Uff. Dobra, żyję. Nie wiem, co jest następny.
Krobat. Czekaj, mam przecież Lewiatana.
Wados, chodź, bo kurwa.
Swagger. Traf.
Mind Reader.
Traf. Jest, dziękuję. Dziękuję.
Dobra, est chuj. Pain Split. Ty szmatu.
A ja powiem ci tak, nie idę do Pokecentrum.
Kryt,
Aha, to jest tak, to tak działa, to jest sorry, idę jednak do Pokecentrum, bo jakby nie chcę tracić na Pokemony, Pokemonach życia.
No ja też poszedłem przed Brokiem do P C T. Bo się przestraszyłem, wiesz, gościu mi wystawił Vaporeona.
Dobra, to trzy, no dobra, chuj.
Dobra. Brock. Brock. Go. Omanyte.
Gulpin.
Nie! Co ja odjebałem? On jest po Didensie, kurwa. Drugi Didens. Spierdalaj, gin. Dziwko. Charmeleon.
Clefairy!
Ty myślisz, że czternasty level Charmeleona spadnie? Na jedynego Typusa spadł. Dziękuję, do widzenia. Co? Nie spadł? Jedno H P mu zostało. Elo, Benz. Brock rozjebany.
No.
Eee, wiesz co dla...
Zbyt łatwy, zbyt łatwy. Na Misty się przekonamy.
Easy. Dobra, dosta- ja dostałem bounce'a jak potiłem.
E, ja nie wiem, bo mi nie napisało. Fake tears.
No to kurwa nieźle.
Dobra, ja leczę.
No, wiesz co, Szumi, mamy czterdzieści sześć minut nagrania, licząc z przycięciami to będzie jakieś dwadzieścia parę i ja bym tu skończył odcinek.
Dobra, to ja jeszcze tylko odbiorę budki.
No, to ja sobie odbiorę w następnym odcinku.
Już zapierda. No ja pierdzielę, myszka!
O, co zrobiłeś? Już myślałem.
Z...
Już myślałem, że coś odjebałeś, że wyłączysz przypadkiem Visual Boya i będzie...
Ty poczekaj. Uuu, dobrze, że pamiętałem. <laughs> Kurwa, myszka.
Dobra, ustawiaj się ładnie.
E, tutaj na tym? Na środku?
Tak jest, na środeczku. Dobra, także dziękujemy wam wszystkim za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka, subskrypcji i pierdolnijcie z całej pizdy w ten jebany dzwon, żebyście dostawali powiadomienia, żeby odcinki były bardziej energetyczne, żeby nam się kurwa chciało nagrywać.
Ta, pierdolnijcie w ten dzwon, żeby było słychać w całej Polsce, że subskrybujecie Szumiego.
Dziękuję. And that's the truth, my bro.
Dobra.
Dobra, także trzymajcie się i cześć.